Shit! Coś mnie w nosie łaskocze. Dzisiaj niesie nas wiatr i lecimy wśród mew, wysoko, gdzie chmur biały ślad. Podniebny ten szlak wytycza nam śpiew, a w dole gdzieś tam został świat.
Ptakiem być, jak ptak, tak się w niebo wzbić.
Kto raz tak się wzbił, nie zapomni tych chwil i ty razem z nami też leć. Spełniają się sny, tajemnica w tym tkwi, że trzeba magiczny pył mieć. Na sztuk fisza i wieloryby latamy! Ha, ha, ha! Wiesz, czuję się jak ryba wyjęta z wody!
Rybą tu czuł.
Ja co, ale...
Ha, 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 ha.
Zamknij tu.